Witajcie. Dzisiaj gramy znów w Out of Space razem z Lilith. Ty wiesz, jak to słychać? Jak ja mam do ciebie dołączyć? Zaproś mnie.
Oczekiwanie na odpowiedź serwera.
To jeszcze nie to. Rozegraj osiem meczów. Jeszcze trzy. Przetwórz dwieście pięćdziesiąt przedmiotów. Prawie jest. I ten medium trzeba w końcu zrobić. Cofnij się do menu i jeszcze raz. Ja mogę cię zaprosić znajomego, a ty?
Ja też mogę zrobić zabrać znajomego, ale wysłano.
Jestem. Jak się zmieniało?
Czemu jesteś ślimakiem?
No nie pamiętam, jak się zmieniało. O.
F G.
Czym ja zawsze grałam? Ptakiem, nie?
Mhm.
I tu się grało tylko klawiaturą, prawda?
Jak się robiło go to A tutaj? E, no.
<laughs> O, masakra. Powiem ci, zacny początek, zacny. O matko. Ty, odkryłyśmy z Lilith, jak się klika te dziwne dźwięki na Discordzie. Oczekiwania na wczytanie innych graczy. Czy mogłabyś się uprzejmie wczytać? Lilith, czy mamy łączność?
Czekaj, jak tu się robiło? To się podnosiło, to się upuszczało.
O i F. Nie O i F, K, L, dobra. J.
Jak się montowało?
J i K.
A K ja montuję.
Czyli K używamy, J dotykamy. A N upuścić.
Czekaj, ja muszę se ten...
Będzie śmiesznie, bo żeśmy wieki w to nie grały.
Ustawi... Czek, ustawienia. E, sterowanie.
J K L, teraz pamiętam. Żebyś mi tego miotła oddała, to ja bym już tam zaczęła robić w środku.
F. Mm, Ruch w górę, ruch w dół. Upuść, spakuj Q. Interakcja E.
Nie, nie zamykaj.
Użyj przedmiotu lewy shift. Dziękuję.
Ja zaraz padnę.
Dobra.
Wyrzucisz do śmieci śmieci?
Właśnie to robię.
Śpiulkolot. Ale dynia znikła. Zjedz sobie dynię. Nie krępuj się. Prysznic.
No, czekaj.
To co? W prawo?
Tutaj jedna drzwi. Ale tam jest więcej drzwi.
To chodź tu.
A tam jest mniej.
Czyli chcesz iść na mniej, dobra. Musimy...
Tutaj się chyba dłużej nalewa. A no, bateria. Czekaj!
No jeszcze piesek. Dłużej, ale bliżej. No, chwyć go. Te tam palpitacje jakieś ma. Przeczytałam robot srający. Więc jakby ktoś z was miał ochotę, to tu jest robot srający, nie? No, open. No i tak, spoko ten robocik. Pytanie tylko, czy on wszędzie będzie biegał, nie? Jakbyś mogła podejść z tym wiadernym.
Mop tu wleciał. Padłam ze zmęczenia. Ratunku. Ja bym tego mopa tu zostawiła. Wrócił na miejsce.
Jak się to pod, podnosiło?
Przytrzymać chyba. Czy on nie potrzebuje prądu, tylko po prostu gdzieś postaw. Czy on potrzebuje?
Nie, nie potrzebuję.
To po co go do prądu podłączasz?
Nie podłączam go, po prostu robię bliżej, a tam jest najbliższy ten.
E, weź, podlej sobie szybko tego jagódka.
Jagódka.
Nie, no. O, achievement mam, że recykl, recycling dwieście pięćdziesiąt tema. Miło. Te Lilith, ty tu przestaniesz się tam taplać?
Nie, bo ja robię, że jestem mniej senna.
No to chodź się strzeli po prostu.
No, ziemię z wiadra.
E, chyba sklep. Dwie baterie. O matko.
Nie, walnie, walnie zaraz. Oblej ten. Serio? Weź mnie zmiel.
Okej. Zawsze chciałam cię zmielić. Serio?
A, czyli nie, a, a, czyli pod prysznic.
Co się patrzysz? To ja tu muchy widzę.
Dawaj wiadro.
Ty, te muchy to na tobie były?
No.
O matko.
Wiadro i jajko. Mam to.
Widzę. Najpierw tu. Musimy zarobić na drugie jajko. E, drugie wiadro. Co ja dzisiaj? No czego mi tyłek myje? Weź to.
Biegnie.
Wcale, że nie. Piesio chce dyńkę. Już, piesiu, już. Zaraz cię zdynkuję. Masz. Dobra. Nie to, nie tego. E, przełożysz może prysznic tu na środek? Tutaj zamiast lampy? O, no właśnie, to nie musi mieć tego przecież. Wolała tu mieć prysznic. Okej. Klupnij tam.
Wiesz, mapa, idziemy tutaj, tu.
A nie tu? No dobra, jak chcesz.
Jak chcę. Dobra, nie, w sumie tam. Jak to jest połączone?
To mnie z tymi stanami. Dobra, ja mielę, a ty je dorzucaj. Wrzuć.
Pod prysznic.
Serio. Co jest? Nie trafiłam. <laughs> Nawet jedzenie. Opis lodówki. Przechowuję wszystko, nawet jedzenie.
Weź wiadro wstaw pod prysznic.
Takie. Yy, zamówione jest wiadro, tam kolejne jak coś. Ja to zdziwiona.
To weź to.
O matko. Gdzie ty z nim idziesz? Nie wywalaj go, potrzebujemy ten. Nie dobiegnę do kanapy, prawda?
Gdzie on jest?
Co z nim zrobiłaś?
Nie mam pojęcia.
Nie ma.
Co z nim się stało?
Nie wiem. Teraz go miałaś. Te, do go. Rozumiem, że musisz popić, ale tu trzeba działać. Piesio, helpuj. Ale to pęknie zaraz. E, gdzie mi to syfisz, typie?
Dobry pomysł.
Nie da zjeść dynię, bo inaczej jedna, bo inaczej przegram.
No, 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 no. Widzę właśnie.
Teraz ty. Szybko.
No. Serio. Tu masz jeden. E, przenosimy bliżej prysznic.
No weź prysznic bliżej.
O matko, latajki. Gogo, pomóż. Dobra, patrzę na pomoc. Tam. No, co jest, że ja nie mogę w nie trafiać? Piesio. Lenisz się.
No i co ja zrobię?
Lilith, jak cię kopnę.
No ja chcę, ja chciałam wiadro.
Nie umiesz. Where drugi wiader? Halo, gdzie jest drugie wiadro?
Zapewne w tamtym pokoju.
No bez jaj.
Yy!
No blisko było, nie? Ja chcę tylko wiadro. No i padłam na ziemię. Yy, ja proponuję przestawić wyżej może ten. Biegaj tu do mnie. Tego kolesia, co myje podłogi, można dać wyżej, co? No i wziął zepsuł, no. To nie może on zeżarł tą baterię, co tu była.
Tak.
Yeah. Jak tam bateria z tym sufem? Gdzie to jest worek na śmieci? Zjedz sobie te dwa kawałki pizzy. Zostaw to piesa.
Noż co za...
Jajko tam jest.
Ja biegnę. No, co ci typie? No, otwórz bramkę. Już.
Jest mop.
Trzymasz go.
Dostałam.
Ja też. Czy ty widzisz, co tam się dzieje po prawej?
Tak. I martwi mnie to.
Nie, czemu? Mnie bardziej martwi to na dole.
E, nie.
Matko, no. Co tu się dzieje?
Weź chodź tutaj na dół.
Idę.
Idź pod prysznic.
Co tu się dzieje? Bierz typa. Ja jeszcze tam nam pluję. I to znowu zaraz pęknie. No to trzeba co sekundkę dosłownie naokoło biegać, nie? Masakra. No czemu ja...
O nie, no. I on psa gryzie!
Może chyba nic psu nie zrobi, wiesz? Serio.
Weź. No nie, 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 nie. Nie, no weź tam go. No nie, on tam nam gryzie, no.
Wiem, widziałam.
I zrobił jeszcze trujące jajko.
Matko, co tu się odwaliło? My tego nie zrobimy. Nie wiem, czy my to odratujemy jeszcze, Lilith.
Dawaj szybko.
Serio? Nie trafiłam.
Ja jeszcze wiadra. No nie, no jeszcze tam.
Ja nie wiem, czy my się odratujemy.
Szczerze wątpię.
To co, chcesz się poddać od początku? Nie wiem, czy to jest sens się poddawać.
No nie, no.
Jakim cudem ja w niego wlazłam?
No nie, no tam jest.
No i źle jeszcze tą lampkę. Jestem kulką.
Jak ja tam wejdę, to ja też będę.
No tak, piesio bez dyni nie pomoże.
Katastrofa.
Ale rozumiem, że to jest tylko malutka chwilka nieuwagi?
Ja jestem za tym, żeby może od początku zrobić.
Dobra, słuchajcie, poddajemy się. Następnym razem może nam się uda. To było smutne. Za dziś wam dziękujemy. Cześć.